Dzień dobry Państwu. Po raz kolejny spotykamy się w Sopocie na iADE, kongresie, który jest bardzo bliski naszemu sercu, jako że jesteśmy firmą dermatologiczną, a jest to stricte kongres zorganizowany przez Polskie Towarzystwo Dermatologiczne.
Ostatnie lata to gigantyczna transformacja, transformacja ról. Wielka emancypacja kobiet, a po drugiej stronie zmiany zachodzące u mężczyzn. Od archetypowego, takiego bardzo silnego mężczyzny przez mężczyznę metroseksualnego po obecny wzorzec, wzorzec mężczyzny drwala. Ale czy to koniec? Zdecydowanie nie. Czeka nas nowa definicja męskości. Męskości, w której męskość ma wiele twarzy.
Przedstawiliśmy również kilka technik zabiegowych, które doskonale spełnią się na męskiej twarzy. Nasze sesje będzie można obejrzeć na platformie S T Box, do czego Państwa bardzo serdecznie zapraszam.